Siemaneczko ziomeczki, witam was w dość nietypowym filmiku, bo nie wiedziałam, co mam nagrać, więc postanowiłam nagrać sobie taki filmik, żebyście wy, tak wy, napisali mi w komentarzach na dole, co wolicie: G T A, Simsy, Minecraft, The Forest czy Wiedźmin. Więc proszę, piszcie w tym momencie, macie teraz czas. Dobra, więc mam nadzieję, że już napisaliście. No, więc to chyba było na tyle. Aha, jeszcze jedno. Bym was prosiła, jaką chcecie serię na początku, potem kolejną, jaką kolejną, jaką kolejną. Ale proszę was, żeby były cztery serie. Dałam tutaj pięć do wyboru, ale niech będą cztery. Więc to było chyba na tyle. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!